Dzień dobry moi drodzy, tu mnie jeszcze nie było. Co prawda przejeżdżam obok tego salonu od wielu, wielu lat, widzę go z jednej z główniejszych dróg w naszym kraju. Pięknie się prezentuje, co sami możecie zobaczyć za moimi plecami, ale nie tylko samym wyglądem salon karawaningowy żyje. Bo tutaj dzieje się dużo, jeżeli chodzi o ceny, jeżeli chodzi o różnorodność, to tutaj możecie kupić campervana za trzysta tysięcy złotych, to tutaj możecie kupić półintegrę za mniej więcej dwieście pięćdziesiąt do dwieście siedemdziesiąt tysięcy złotych, ale to tu też możecie kupić markę mobilvetta, która w moim odczuciu jest jedną z najładniejszych dostępnych w ogóle na polskim rynku karawaningowym. Kto to taki? M T M Campery i Jarek Skowroński we własnej osobie. Nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału i zapraszam do zwiedzenia naprawdę jednego z najładniejszych salonów i jednej z najciekawszych ofert na polskim rynku branżowym. Dzień dobry Jarku, witaj serdecznie.
Dzień dobry, witaj serdecznie Bartku.
Pierwsza prezentacja salonu, pierwszy raz M T M u mnie na kanale, mój drogi.
Tak.
Dlaczego tak późno?
<laughs> Niestety byliśmy zajęci, że tak powiem, sprzedażą i serwisem, ale cieszę się bardzo, że spotkaliśmy się u nas w siedzibie.
Bo firma nie młoda, istnieje na rynku już od lat.
Nie młoda. Od ponad piętnastu lat sprzedajemy kampery. Pasja do kamperów zrodziła się, że tak powiem, z kupna przez moje szefostwo Agnieszkę i Mariusza Kampera. Tak? Później zaowocowało to i, i, i ten kamper zaczął, ym, zaczął się wynajmować, tak? Pierwsze po znajomych, potem gdzieś tam ta wypożyczalnia weszła.
Taka standardowa droga, prawda?
Tak, później stwierdzili po prostu, że no jednak y, chcą się tym zajmować. Y, Mariusz y, bardzo taki rzeczowy, bardzo dokładny człowiek, zaczął te samochody powoli, tak? Zaczynał od jednej sztuki z Agnieszką, zaczynali je uzbrajać i, i po prostu gdzieś tam sprzedawać. I dzięki temu powstał nasz salon.
No właśnie, salon, bardzo ładny salon, no bo tu są samochody na zewnątrz. Swoją drogą lokalizację, może od tego zacznę, samego salonu głośno jest za moimi plecami, ale to dobrze, bo tutaj z tej drogi naprawdę ładnie to się prezentuje, po prostu.
Tak. Tak. Nasza siedziba zlokalizowana jest w Czechowicach-Dziedzicach pomiędzy Bielską-Białą a Katowicami. Jesteśmy zaraz przy głównej drodze krajowej numer jeden, obecnie drodze krajowej numer jeden. Widać nas zarówno od strony Bielska, jak i od strony Katowic.
Potwierdzam, jeżdżę, widać.
E, tak, e, bardzo dużo klientów zjeżdża do nas, żeby zobaczyć, co mamy w ofercie, żeby pierwszy raz zobaczyć tego kampera na żywo. E, I czasami zdarzają się klienci, którzy na wstępie mówią, że ich po prostu na tego kampera nie stać, ale chcieliby zobaczyć po prostu na żywo, jak to wszystko wygląda. Więc oczywiście zachęcamy, mam nadzieję, że zarazimy karawaningiem i oczywiście łącznie z moją ekipą czekamy na Państwa.
No właśnie, no bo na zewnątrz tu stoją samochody, ale przede wszystkim salon jest jakby salonem, czyli takim z prawdziwego zdarzenia, gdzie kampery można obejrzeć w razie niepogody pod dachem.
Tak, w razie niepogody, przez cały rok, w razie niepogody oczywiście w przypadku, gdy klient umówi się z nami na oględziny danego modelu, bez najmniejszego problemu wstawiamy go parę dni wcześniej do salonu, dzięki czemu w komfortowych warunkach można sobie o tym danym modelu porozmawiać.
Przez cały rok. No właśnie. No właśnie, to co, od czego zaczynamy? Pokaż mi jakieś portfolio swoich marek. Idziemy tam, idziemy tam, idzie.
Zapraszam, możemy przejść się tu.
No to co znajdziemy w waszej ofercie? Jakie marki, jakie e, samochody?
Marki, samochody marki giottiline, yy, samo, z grupy Rapido, yy, samochody, kampery marki C I z grupy Trigano. Yy, C I, niektórzy o tym nie wiedzą, ale to jest brat bliźniak, że tak powiem, Roller Teama. To jest dokładnie, że tak powiem, ten sam model produkowany w tej samej fabryce, ale w innej kolorystyce, tak? Mnie osobiście ta kolorystyka bardziej, że tak powiem, się podoba. Dodatkowo w salonie mamy również Mobilvettę oraz jedną nowość, którą za chwilę Państwu zaprezentuję, więc możemy zmierzać powoli do salonu.
No to zmierzamy, ale wezmę Cię trochę pod włos, bo tych salonów tutaj firm karawaningowych w okolicach jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. To jest w ogóle moim zdaniem zagłębie karawaningowe, potem jest Poznań. Czym Wy się w takim razie wyróżniacie na tle swojej konkurencji?
Jesteśmy małą firmą rodzinną, która przede wszystkim stawia na jakość obsługi klienta, która stawia na wsparcie posprzedażowe klienta, ponieważ to jest bardzo ważne. Bardzo ważne przy tych pierwszych wyjazdach jest to, żeby ktoś był pod telefonem przy tych pierwszych podróżach, bo jednak gdzieś tam przy odbiorze tego kampera tych informacji jest bardzo dużo. U nas panuje taka bardzo rodzinna atmosfera i to są, szczerze powiedziawszy, słowa klientów, którzy przekraczając już tą bramę, czują, że są w małej lokalnej firmie, a nie w wielkim molochu, tak?
Mhm.
Czują się tutaj zaopiekowani od samego początku do końca, co moim zdaniem przy takim zakupie, przy takiej formie, przy takim wydatku jest naprawdę bardzo ważne.
Takim wydatku właśnie. Mhm. A powiedz mi, ty wspominałeś, że dwie godziny poświęcasz mniej więcej przy wydaniu na rozmowę z klientem, ba, nawet jeżeli ktoś kupi jakiegoś kampera gdzieś indziej, ma problem, ten dany dealer nie odbiera, dzwoni do ciebie, nigdy nie odmówisz mu pomocy.
Tak.
Sam tak mówiłeś.
Nie odmawiam pomocy, oczywiście zachęcam do telefonów, zachęcam do telefonów, jeżeli chodzi o wsparcie serwisowe. Serwisujemy samochody wszystkich marek, serwisujemy również samochody naszych marek kupione gdzieś indziej, tak? Tu jednak ta jakość i to wsparcie jest bardzo ważne. Wspomniałeś o szkoleniu.
Tak.
Dużo klientów troszeczkę obawia się tego szkolenia, tak? Boją się, że, że nie zapamiętają, dlatego po prostu Przy umówieniu się, jeżeli chodzi o odbiór tego samochodu, ja zawsze z klientów uprzedzam, że to szkolenie będzie trwało od godzinki tam do dwóch godzinek.
Że nie zapamiętają, tak? Mhm, mhm.
Opowiadamy sobie o wyposażeniu kampera i o tym, jak funkcjonuje ten kamper na spokojnie. E, ocen nie wystawiam, także jest to zwykła, normalna rozmowa, e, taka, która jest teraz pomiędzy mną a tobą. E, więc tutaj też warto wspomnieć, że e, ja po prostu jestem, tak?
Dokładnie tak.
Do mnie można zadzwonić w weekend, e, można do mnie zadzwonić w niedzielę, jeżeli ktoś ma jakiś problem związany z obsługą kampera, czegoś zapomniał, coś mu przestało działać, tak? Coś zepsuł, bo też takie sytuacje się zdarzają. Nie ma najmniejszego problemu, słuchajcie, po prostu jestem.
No to co, do salonów?
Zapraszam.
Piękny salon, Jarku. Naprawdę mi się tu zawsze podobało, bo jakoś jest tak, wiesz, może ta ściana robi robotę, nie wiem, może, może ta jakaś zieleń, tu w ogóle te akwarium do biur wasze prowadzące, ale podoba mi się, po prostu najzwyczajniej w świecie.
Tak. Dziękuję. Nam również, tak jak wspominałem, klienci czują się tutaj bardzo swobodnie, czują się tutaj jak w domu, więc to jest dla mnie bardzo ważne, żeby, żeby każdy potencjalny klient czuł się jak u siebie.
Mhm. Co macie tutaj na stanie? Bo mówiłeś o wielu markach, ale o tej nie mówiłeś. To jest wasza główna marka, można by powiedzieć, jeżeli chodzi o klasę premium.
Tak, to jest nasza główna marka, jeżeli chodzi o klasę premium, marka mobilvetta, włoska marka z grupy Trigano, bardzo porządnie wykonane kampery, przede wszystkim w pełni zintegrowane, tak, można znaleźć u nas w ofercie, chociaż trafiają się również półintegry, które również znajdują swoich nabywców. Widać tutaj luksus, widać tutaj włoski design, widać tutaj wspaniałe wykończenie.
Ja też mówiłem, nie? Kiedyś na materiale, że oni są wariaci, bo oni stosują tyle różnych materiałów, ale to wszystko ze sobą, no po prostu dobrze współgra.
Tak. Tak, tu ciemne, tu jasne, tutaj sufit wyścielony materiałem, więc
Tak. Ale sypialnia. Ja cię kręcę. Jarku, to jest sztos po prostu. To jest samochód do trzech i pół tony? Akurat tak przy okazji sobie zapytam.
tak. Ten akurat egzemplarz mamy do trzy i pół tony, aczkolwiek istnieje jeszcze możliwość zamówienia yy, powyżej trzy i pół tony. Tak, dużo klientów o to pyta, wiemy czemu, ponieważ uświadamiam klientów, jeżeli chodzi o to, o, o te przepisy, tak, które, które mają zostać wprowadzone.
Uświadamiasz klientów? Mhm.
Mm, także cały czas czekamy. Jeżeli to na pewno będzie, że tak powiem, już na stole, będzie, będzie to już wszystko, że tak powiem, załatwione, jeżeli chodzi o, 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 o rząd, to, to, to na pewno, jeżeli chodzi o Mobilvettę, to pojawi się coraz więcej modeli powyżej trzy i pół tony na pewno.
Mhm. Co tu na wyposażenie, powiedz mi, bo to jest wersja czteroosobowa, rozumiem. Tylne łóżko widziałem, a tu jest jeszcze jedno łóżko schowane w tym miejscu.
Tak. Tu mamy jeszcze jedno łóżko, które opuszcza nam się tutaj w tą część dzienną dla dwóch osób.
Mhm.
Układ kanap face to face. Jeżeli chodzi o podwozie, mamy tutaj Fiata Ducato, oczywiście w najmocniejszej jednostce. Nie zamawiam tych samochodów, tych kamperów z silnikiem sto czterdzieści koni.
Chyba nie ma sensu, co? Po prostu.
Nie ma sensu, uważam, że ten samochód wtedy się bardziej męczy.
Zamawiamy zawsze z tą najmocniejszą jednostką, e, najmocniejszą jednostką i w miarę doposażone. Nie zamawiamy gołych sztuk tak zwanych, czyli na przykład z manualną skrzynią biegów, mhm. tylko musi być automat, e, musi być, e, muszą być przednie światła pełne LEDowe, musi być to auto skonfigurowane tak. Ja też tutaj pragnę zwrócić uwagę, że do każdego samochodu, który zamawiam, a zamawiamy go z bardzo dużym wyprzedzeniem, te modele, podchodzę tak, jakbym chciał zamówić kampera dla siebie.
Okej.
To jest też bardzo ważne, tak? Na przykład jestem zwolennikiem ogrzewania truma diesel, zamawiam z trumą diesel. Jestem zwolennikiem lodówek kompresorowych, zamawiam z lodówkami kompresorowymi. Staram się, żeby ten kamper był jak najmniej problematyczny, tak?
Mhm.
Jeżeli chodzi o, o, o różne podzespoły i akcesoria i żeby nie był w takiej podstawie, tak?
Mhm. No tu już ładniejszy panel. Widziałem go ostatnio gdzieś chyba na teście, wiesz, w jakimś samochodzie. Już ładnie to wygląda, nie? O wiele, o wiele lepiej.
Tak, tu, tak, tu akurat mamy powyciągane bezpieczniki.
Mhm. No wiadomo, to, to samochody są salonowe, nie? Tak naprawdę.
Samochody są tele, salonowe, też wyciągamy bezpieczniki, jeżeli chodzi o bezpieczniki e, od pompy wody po prostu, żeby jednak klienci gdzieś tam e, nie włączali.
Tak. No, no, no. Ale ładnie to wygląda już, nie?
E, tak.
Już dotykowo, już z aplikacją.
Dotykowe, bardzo fajne jest to, że można sobie tutaj sterować aplikacją, nie ma najmniejszego problemu, żeby ustawić sobie oświetlenie, ustawić sobie wodę, yy, włączyć sobie nawet lampę zewnętrzną, tak?
Leżysz na łóżku tak naprawdę, no właśnie.
Jeżeli ktoś wieczorem gdzieś tam na przykład przychodzi koło kampera, tak, można zawsze włączyć tą lampę, można wyłączyć oświetlenie, pompę wody, można sprawdzić stany mm, zbiorników.
Mhm.
Bardzo fajne, wydaje mi się ciekawe rozwiązanie, tym bardziej, że teraz jednak do każdego nowego sprzętu, który gdzieś tam kupujemy do domu, czy, czy, czy jakieś tam panele solarne, czy coś, do każdego jest zawsze <laughs> aplikacja, tak.
Aplikacja. Tak, już takie czasy, takie czasy.
Takie czasy, że do wszystkiego jest aplikacja.
Ładny aneks kuchenny, zawsze mi się podobał i on też jest nie tylko ładny, on jest bardzo funkcjonalny, prawda? Jakby mógłbyś tutaj troszkę poprzesuwać, się pobawić. Tak. O właśnie, nagle się pojawia magicznie dwupalnik, trzypalnikowa kuchenka gazowa.
Tak, trzypalnikowa płyta, jeżeli, ma, jeżeli mamy y, okazję, że tak powiem, chęć skorzystania z jednego palnika, korzystamy z jednego.
Pły? Płyta, nie? Właściwie. Mhm.
Jeżeli mamy chęć korzystania y, z dwóch palników, korzystamy z dwóch bądź z trzech, więc jest to bardzo praktyczne.
I to jest jakby przedłużenie takiej przestrzeni roboczej, rozumiem, takiego blatu roboczego.
Tak, no wiadomo, że w kamperze ta przestrzeń robocza jest bardzo ważna, e, więc tutaj jeszcze mamy dodatkową półeczkę, e, taką dodatkową półeczkę, e, więc przemyślane, tak, kuchnia.
Mhm. A, jeszcze w tym miejscu. Okej, okej, bardzo ładnie. A jeżeli chodzi o taki wypoczynek, wiesz, całoroczny, zimowy, to pod twoimi stopami akurat chyba stoisz na schowku, jak dobrze widzę, podwójna podłoga, zgaduję?
Tak, mamy podwójną podłogę, mamy tutaj podwozie Alko, mamy schowki w podłodze, zbiorniki również umiejscowione są w podwójnej podłodze, dzięki czemu nam w zimie nie zamarzną.
Ile to wszystko kosztuje? Nie mało pewnie, co?
Ten akurat egzemplarz pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćset brutto, na gotowo.
Mhm. Mhm.
Mam jeszcze kolejne egzemplarze, które generalnie będziemy ściągać z fabryki. Niektóre już są nawet gotowe, więc na dniach pojawi się jeszcze więcej tych modeli.
Mhm. To są LEDy, rozumiem?
Tak, przednie światła pełne LEDowe, także jeżeli chodzi o podróż nocą, nie, nie będzie żadnego problemu.
Mhm. No przyznaj, że jest ładna.
Jest piękna.
<laughs> No właśnie, powiedzmy to sobie wprost.
Jest piękna. Jest piękna, nie jest nudna, jest zaskakująca, jest ciekawa, no i jest fenomenalnie wykonana.
Tak. Mnóstwo schowków. A tu jaki jest wielki schowek, ja się kręcę. Powiem Ci, że aż tak dobrze marki mobilvetta nie znam. A tu widzę, że schowek na cały przestrzał, nie? Do przewożenia jakichś nart i tak dalej.
Tak, bardzo często właśnie klienci korzystają z tego schowka, aplikują go na schowek na narty, jakieś krzesełka, jakieś dodatkowe rzeczy, także nie ma najmniejszego problemu.
Mhm. Mhm.
Przede wszystkim wiadomo, w kamperze ilość tego miejsca, ilość tych schowków jest najważniejsza, tak?
Jasne, jasne. A tutaj schowek na samym końcu największy, gigantyczny wręcz. Ten garaż jest, no wiesz, konkretny.
Garaż jest ogromny, jest oczywiście oświetlany, jest ogrzewany. Warto też wspomnieć o dodatkach, które tutaj są w standardzie. Mamy między innymi zewnętrzny prysznic z mieszalnikiem, ciepła, zimna woda, co ważne.
Mhm.
Też zawsze w innych markach również montujemy takie akcesoria. Zawsze montujemy prysznicę z mieszalnikiem ciepła, zimna woda. A to dlatego, że jednak wiadomo, w niektórych modelach może to być bardziej problematyczne sam montaż, mhm. aczkolwiek uważam, że jest to bardziej praktyczne. Tak?
Jasne.
Mamy ciepłą wodę, mamy zimną wodę, możemy sobie wybrać, chcemy letnią, nie ma problemu, więc takie rzeczy też robimy.
O serwisie, mój drogi. No właśnie, jak o serwisie będziemy rozmawiać, no to mówiłeś, że serwisujecie tych pojazdów naprawdę dużo, na tyle dużo, że była potrzeba nawet delikatnej rozbudowy tego serwisu.
E, tak, zdecydowanie. Coraz więcej klientów jednak przyjeżdża do nas na ten serwis, ponieważ czują się tutaj w stu procentach zaopiekowani. Robimy rzeczy niemożliwe, tak? Robimy rzeczy...
Co to znaczy?
To znaczy, że bardzo często zdarza się taka sytuacja, gdzie po prostu klient sobie coś wymyśli, jedzie do jednego, drugiego serwisu, serwis mówi nie, to w ogóle nie ma prawa bytu, tak, to się nie uda i tak dalej.
Mhm.
Uda się, tylko wystarczy to chcieć.
Okej. Serwisujecie tylko swoje marki, czy na przykład jak nie kupiłem u was samochodu, mam jakiegoś starszego kampera, czy też mogę do was wpaść?
Gorąco zapraszamy, serwisujemy kampery wszystkich marek, tak? Pojawiały nam się Carthago, pojawiały nam się Piloty, pojawiały nam się różne marki, również z tych marek premium, ale również pojawiały się kampery, które już, że tak powiem, lata świetności mają za sobą, tak? Pojawiały się kampery, które mają po dwadzieścia pięć trzydzieści lat i nie boimy się żadnych wyzwań, nie boimy się, że tak powiem, naprawić tego kampera. I tutaj też bardzo ważna taka uwaga, że bardzo dużo klientów, y, którzy szukają serwisu Alde, nie może tego serwisu Alde znaleźć. Y, u nas, jeżeli chodzi o serwisowanie systemu ALDE, nie ma najmniejszego problemu, serdecznie zapraszamy, pomożemy, wesprzemy, naprawimy i wytłumaczymy, jak to wszystko powinno działać.
No to ostatnie pytanie, jak z terminami, bo jeszcze wiesz, puszczamy materiał mniej więcej w okresie takim przedwakacyjnym, wakacyjnym. Jak to wygląda?
Akurat chłopcy z serwisu śmieją się, wszystko jest zależne od sprzedaży, aczkolwiek tutaj zawsze mamy dwa stanowiska na kwestie związane z serwisem. Jeżeli chodzi o montaż, no to, to, to sobie, że tak powiem, robimy to na innym stanowisku. Także na dzień dzisiejszy jest to kwestia tydzień, dwa i jesteśmy w stanie takie auto przyjąć i kompleksowo obsłużyć, jeżeli chodzi o kwestie serwisowe.
Dzwoni ci pytać.
Zapraszamy serdecznie.
No to co? Tu zaczęliśmy i tu trzeba skończyć, prawda? Piękny jest ten kadr. Przed chwilą Ci to mówiłem przed nagraniem, ale to naprawdę bardzo ładnie się to wszystko prezentuje. Jak podsumować, Jarek, to wszystko? Waszą działalność, firmę, ofertę w trzech zdaniach. Masz trzy zdania, maksymalnie. <laughs>
Wzbogacona oferta, gdzie możemy znaleźć dla każdego coś innego. Wspaniała atmosfera, to co się liczy i
Wygl-
piękne widoki.
To fakt, ale też dobre ceny.
<laughs> Dobre ceny.
Po prostu. Jarku, dzięki za dziś.
Dziękuję. Wszystkiego dobrego.